Witam Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym update'cie z gry Sandpit. Przed obejrzeniem tego filmu zapraszam Cię do zasubskrybowania kanału, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz w opisie, żeby film się bardziej pozycjonował. Dąż do mojej grupy na Facebooku, którą masz w opisie, ponieważ pojawiają się tam bardzo dużo rzeczy od strony backstage'u, co tam sobie tworzę i tym podobne. Możecie też wy wrzucać tam jakieś posty, więc jest całkiem fajnie. A my przechodzimy do e, pokazania nowego update'u, z czego ta gra już jest właśnie ukończona. Teraz będą sprawy związane z poprawkami, z zabezpieczeniami, z ulepszeniem tej gry, żeby była jak najlepsza, ale już jakąś podstawę mamy. A więc tak, zarejestrujemy się. Stworzymy sobie dwa konta testowe, ponieważ są tam jakieś konta, ale na razie sobie zrobimy testowe. Będzie to test. E-mail to będzie test małpa w p kropka p l. I tak, teraz wszystkie te login, hasło musi zawierać minimum cztery znaki. jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery. Klikam rejestruj. Jesteśmy zarejestrowani. Teraz wchodzimy sobie do test i hasło jeden, dwa, trzy, cztery. Znajdujemy się w panelu. Mam tutaj zalogowano i przejdziemy od najmniejszych rzeczy do największych. Przede wszystkim poradnik, który pokazuje krok po kroku, jak stworzyć projekt. Możecie tu sobie, będziecie mogli sobie tutaj przejrzeć i dowiedzieć się, jak to wszystko działa. Będzie trzeba tutaj, o tutaj trzeba zmienić, bo tych dwóch rzeczy już się nie, nie da dodać. Ale tutaj macie mniej więcej wszystko ładnie opisane. Dobra. Mamy też sklep, który w przyszłości zostanie tutaj dodane rzeczy, takie jak konto premium, takie jak zwiększenie ilości slotów na gry, ponieważ jest ograniczone domyślnie na trzy. Trzy gry możecie stworzyć, ale będzie można właśnie tutaj dokupić sobie czwartą grę, możliwość piątą, szóstą i tak w nieskończoność. Będzie tu również można kupić, myślę, jakieś skórki dla postaci. I zobaczymy, co jeszcze. Mm, tak, klikając tutaj w odbierz coina, włączy się e, przeglądarka z linkiem referencyjnym z AdFly'a, więc e, taki zarobek dla mnie, e, a wy dostaniecie tutaj jednego coina. I po odczekaniu sześćdziesięciu sekund, pewnie to zwiększę w przyszłości, żeby e, trochę trudniej było to zdobyć, będzie można odebrać kolejnego. Może tutaj możemy stworzyć grę, mamy tutaj liczbę projektów stworzonych jest aktualnie trzy i gry. Już to lepiej działa, mamy tutaj wyświetlone projekty, możemy w nią zagrać, możemy sorto-, przesortować, ale no mam dwa projekty, więc się nic nie stanie. Możemy wyszukać po autorze, na przykład weźmy takiego i nie wyszukano żadnego. Weźmy sobie po autorze A, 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 A albo nazwa A A, w sumie taka sama nazwa, więc wyszukam.
Dobra. Możemy zagrać. Co myślę, że sobie zrobi-, zagramy za chwilkę. Albo nie, jeszcze nie. Stworzymy sobie grę. Yy, stworzymy grę. Nazwiemy sobie moja farma, farm, moja farma, coś takiego. No i mamy. Yy, wyjdziemy sobie, żeby tutaj nie, nie tworzyć. No i wchodzimy sobie w gry. No i mamy dwie gry. Możemy przes-, przesortować. Jak widzimy, jeżeli to jest nasza gra, to możemy ją również usunąć, możemy ją edytować i zagrać. Zedytujmy sobie, widzimy, powróciliśmy. Ale to nie jest to. Możemy sobie wyszukać po nazwie autora, ale także po nazwie gry. Moja farma. I teraz będzie widać ładnie. Dobra, więc, yy, wylogujemy się. Zalogujemy się na inne konto, będzie to A A A A jeden dwa trzy cztery. Oczywiście, jeśli wy będziecie już mogli zagrać, to wtedy nie będzie już tych kont, będzie wszystko na świeżo postawione. No i mamy tutaj, możemy, y, usunąć, edytować, zagrać. Zagrajmy sobie. Tutaj mamy tak, y, nazwa, nazwa autora, nazwę gry. Tutaj mamy opis, którego jeszcze nie da się zmienić. Jeszcze takie niedoróbki. Możemy dać łapkę w górę albo w dół. Tutaj już dałem, więc możemy usunąć, możemy dać, że mi się nie podoba gra. Podoba. Damy sobie tak, wrócimy sobie jeszcze do menu i zobaczymy, że z innego konta, e, będzie możliwość jeszcze dania łapki w górę. Test. jeden, dwa, trzy, cztery. Gry. Y, moja, y, A, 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 A. Zagrajmy. Mamy tutaj. Oj, tutaj chyba coś nie działa, ale to, y, takie jest właśnie uroki nie, nieukończonej, tak. Ukończonej gry, ale jeszcze nieprzebadanej z związków, y, od błędów i innych takich rzeczy, więc no, nie przejmujemy się tym na razie. Klikamy start i jesteśmy w grze. To jest taka mapa, która wyświetla napis X D i mamy jakąś tam mapę. Klikając Escape możemy wznowić grę, e, wznowić, możemy zacząć od nowa i Escape. Zacznijmy od nowa i działa. Jeszcze nie da się uko-, nie da się zrobić gry, której da się ukończyć. Możemy wyjść, możemy znowu zacząć start. Wszystko działa fajnie. No. Jeszcze to jest wszystko, e, w powijakach. Wyjdźmy sobie, wróćmy sobie tak. Jesteśmy na test, czyli wejdźmy sobie na A A A. Zobaczymy, że się da edytować grę. Gry. Edytujmy i jesteśmy tutaj. Coś tutaj się popsuło. Czytaj, nie działa.
Jeszcze właśnie takie uroki są w wersji nieoficjalnej. Chyba jakiś błąd jest. Na pewno jakiś błąd jest, no ale my się tym nie przejmujemy. Teraz e, myślę, że to byłoby na tyle w tym filmie. Teraz czym się będę zajmował? Przede wszystkim, jak mówiłem, jak wspominałem, będę badał każdy skrypt, każdą możliwość ingerowania w grę, żeby po prostu uchronić użytkownika od jakiegoś błędu i od wysypania po prostu, albo od niepoprawnego zadziałania. Będę teraz tym się zajmował, aż w końcu myślę, że nadejdzie moment, w którym zacznę dodawać zasoby i w końcu będzie premiera, więc ja bym się z wami żegnał. Komentujcie, subskrybujcie, więc trzymajcie się, cześć.